Ja może rozpocznę od tego, że zawsze szczycimy się tym, że w gminie Kaczory panuje dobra atmosfera do działania i chciałbym, żeby taka atmosfera do działania panowała cały czas. Bo właśnie to są wymierne efekty tej naszej działalności od kilkunastu, kilkudziesięciu lat, że osiągnęliśmy pułap naszego rozwoju, jaki mamy. I dlatego nie chciałbym, żeby ktośkolwiek z radnych próbował psuć atmosferę i w Radzie, i właśnie w naszej gminie. Dlatego, że tutaj to właściwie tak już wygląda na to, że od kilku sesji właśnie taka atmosfera się wprowadza, napiętą atmosferę, atmosferę taką właściwie goryczy, gdzie właśnie neguje się nasze osiągnięcia i nawet źle się mówi na forum gazety, czy na forum właśnie teraz może zacznie się już i mediów w internecie. Bo chociażby w cudzysłowie co prawda napisane, ale najgorsza gmina w powiecie, jest pan redaktor tutaj akurat, który to sobie napisał, to ładnie to brzmi, prawda? Najgorsza gmina w powiecie. A później właśnie w tekście się pisze, co tam najgorsze, ale nagłówek najgorsza gazeta gmina w powiecie, gdzie jesteśmy, ja tłumaczyłem i pan był tutaj obecny, panie redaktorze, na sesji i słyszał pan, co ja mówiłem, ale tego pan nie raczył napisać, że gmina Kaczory jest jedną z niewielu gmin w województwie wielkopolskim czy w Polsce, gdzie jest całkowicie zgazyfikowana. We wszystkich miejscowościach mamy doprowadzony gaz ziemny, że we wszystkich gminach mamy kanalizację zrobioną, że mamy sto procent dzieci przyjmujemy do przedszkoli, że mamy temat oświaty opanowany, że są szkoły, gdzie są trzy sale gimnastyczne, to nie było napisane. I takiej gminy niech pan poszuka gdzieśkolwiek innej, gdzie właśnie gmina jest lepsza od gminy Kaczory. Proszę bardzo, niech pan to napisze. W następnym swoim numerze gminę lepszą pod tym względem od gminy Kaczory. I tutaj właśnie ja bym chciał, żebyśmy właśnie prośba do radnych wszystkich, bo widzę, że tworzą się jakieś koalicje w Radzie teraz już. Poprzez pryzmat własnych interesów. Poprzez pryzmat własnych interesów tworzą się koalicje w Radzie. I to jest bardzo niepokojące, bo radny to nie jest radny tylko jedna osoba i został wybrany i koniec. Radny również, tak jak i wójt, może być odwołany. A więc to nie jest tak, że ten mandat jest na stałe przypisany. Więc proszę brać pod uwagę stanowisko swoich mieszkańców w swojej miejscowości, gminy, a nie występować przeciwko i tutaj właśnie reprezentować tylko siebie. Rada nie jest reprezentowana dla reprezentacji własnych poglądów, tylko poglądów wszystkich mieszkańców. I dlatego jeśli cokolwiek mówimy, jeśli ktoś z uporem maniaka powtarza to kilka razy na sesji wciąż te same tematy, a ja odpowiadałem, no to przecież jak można, ile razy można odpowiadać na sesji na podnoszone tematy?
I tutaj nie wzięło się to z niczego, co zrobiliśmy. Przecież jeszcze pięć lat temu, sześć lat temu w telewizji było ogłaszane, że gmina Kaczory grozi bankructwo, że ponad, że już właściwie tak jest zadłużona, że grozi bankructwo, że padniemy wszyscy niedługo. I to media tak podchwyciły bardzo mocno, że bardzo właśnie temat był nośny. Przy okazji nagonki, nagonki na pana senatora była nagonka również i na gminę Kaczory. I tak się stało? Czy tak się stało, że gmina Kaczory padła? A więc po co gmina była zadłużona właśnie w granicach sześćdziesiąt procent po to, żeby to wszystko zrobić? Co mamy teraz w tej chwili, to właśnie to, co mówię, w tej chwili w niektórych gminach dopiero się to robi, co my już dawno mamy, a więc zakłada się kanalizację. O gazie to już nie mówiąc, że w każdej miejscowości jest gaz. Trzy sale gimnastyczne w szkołach, to też się o tym nie mówi, bo, bo wystarczy, że jest jeden orlik gdzieś pobudowany i to już jest zadowalająca sytuacja. No mają gminy też, nie chciałbym obrażać gmin, bo mają również i sale gimnastyczne i tutaj również koledzy i, i poszczególni mieszkańcy radni działają w innych gminach. Ale chciałbym, żeby wziąć pod uwagę to, co się robi na terenie naszej gminy. I tego nie ma w oderwaniu. My jesteśmy to, co przyjęliśmy. I to nie jest, że wójt tam coś wymyślił, czy rada ta obecna coś wymyśliła. To jest działanie wieloletnie. Były przyjmowane wieloletnie plany inwestycyjne, był przyjmowany wieloletni plan finansowy teraz obecnie i wójt działa według tego planu. Wójt jest zobligowany do realizacji tego planu. Bo jako organ wykonawczy, rada jest organ stanowiący, ustanawia, podejmuje uchwałę, a wójt jest organem wykonawczym i musi realizować to, co przyjęła, przyjęła rada. I to ja się staram robić od wielu, wielu lat. Przypomnijmy sobie, ja jeszcze chcę wrócić teraz do budowy tego, tego, tego pływalni. Chcę tutaj odpowiedzieć i to tak powiem ogólnie, bo oczywiście nie w szczegółach jeszcze, bo to będziemy mogli rozmawiać, jak będzie przetarg rozstrzygany, zobaczymy, jakie będą propozycje. Ale w dziewięćdziesiątym drugim roku, kiedy Rada podejmowała uchwałę o opracowaniu koncepcji na gazyfikację gminy, na kanalizację gminy, to niektórzy łapali się za głowę, jak my to chcemy zrobić, prawda? Że właśnie te tematy chcemy załatwić. Ale w dziewięćdziesiątym drugim roku przyjęliśmy, gdzie jeszcze nie było ani kanalizacji, ani gaz, gazów w innych miejscowościach, ani wodociągów nie było jeszcze. Szkoły jakie były, proszę sobie przypomnieć, jak wyglądała szkoła w Kaczorach, jak wyglądała szkoła w Śmiłowie, jak wyglądała szkoła w Dziębowie. Nic nie było. I kiedy podejmowaliśmy te tematy, to mówili, no to jest nierealne. Ale jednak stało się realne.
Zrobiliśmy to. Dlaczego? Bo była dobra atmosfera. Dobra atmosfera i w Radzie była cały czas i dobra atmosfera w społeczeństwie. I dlatego nie chciałbym, żeby psuć tej atmosfery wśród naszej społeczności, bo na to nie zasługuje. Bo społeczność gminy Kaczora podjęła ten trud, że razem zrobiliśmy to, co mamy. To, co mamy, to robiliśmy razem, ale ktoś to musiał organizować i ktoś to musiał właśnie ciągnąć ten wóz. I dlatego, jeśli teraz się podejmujemy pływalni, to o dziwo, że przez sześć lat nic nie było głosów przeciwnych, a teraz, kiedy zamierzamy realizować ten temat, to są głosy przeciwne. Nie wiem, no można by było, tak jak mówiłem już na ostatniej sesji, na ten temat wypowiadałem się, można by było siedzieć z założonymi rękami i doprowadzić do końca tylko budowę dróg i chodników, to co robimy w miejscowościach, a jesteśmy również na tym etapie, że niedługo będzie koniec, bo w tym roku już niedługie, niektóre miejscowości będą zakończone, jeśli chodzi o nowe dróg i chodników. I zostaje nam naprawdę, że w ciągu dwóch, trzech lat będziemy mieli dokończone, więc podejmujemy temat następny. Ale tu jest krzyk. A wiem, że mieszkańcy właśnie na to czekają i chcą, żeby ta pływalnia w Kaczorach powstała. Od sześciu lat. I tutaj teraz to radni, którzy właśnie kandydowali z komitetu wyborczego, tutaj naszego wspólnego, szli z ulotkami, że właśnie są za budową pływalni, a teraz pan Górka mówi, że oni są przeciwni, to zdumienie mnie tu wręcz, wręcz tutaj wprawia, że tak właśnie się wypowiadają. Także to chyba coś wymyśla sobie, bo skoro właśnie przyjęliśmy też i w naszym programie wyborczym, że to będziemy realizować, to realizujemy. To było już ujęte w poprzedniej kadencji w wieloletnim planie inwestycyjnym i w tej kadencji mamy ujęte w wieloletnim planie finansowym. Mówiłem na ostatniej sesji, że nie wiem, co z tego wyniknie. Bo jeśli wyniknie taki przetarg, że nas nie będzie stać udźwignąć, będę rozmawiał z Radą w ten czas. Czy realizujemy dalej, czy ciągniemy to, czy nie. W każdym bądź razie rozmowy prowadzę odnośnie tam ewentualnie pozyskania jakichś środków, czy, czy pomocy. Takie rozmowy prowadzę też. Jest zainteresowanie przetargiem, bo jak ktoś śledzi, to widzi, że mieliśmy ustalone na rozstrzygnięcie przetargu na dwunastego lipca, ale ze względu na prośbę inwestorów, no, ewentualnych inwestorów, bo ci, co chcą ofertę złożyć, na prośbę przesunięcia terminu, przesunęliśmy termin przyjmowania ofert do dwudziestego siódmego lipca.
I tu zobaczymy, jak otworzymy właśnie w ten czas te koperty, co tam w nich będzie, jaka ta oferta będzie. Czy to będzie oferta taka do przyjęcia dla naszej gminy i do naszych realiów, czy będziemy musieli znowu y, przetarg nie unieważnić, no bo taka możliwość istnieje. Jeśli będzie to oferta dobra, to będziemy, myślę, że dojdziemy do wniosku, że przyjmujemy i będziemy to realizować. I będziemy się później wszyscy cieszyć, że, takie, że taka, taki obiekt na terenie naszej gminy powstał. Jaki cel, to chyba już tutaj wiemy i wszyscy rozumiemy, w jakim celu i co, jaką rolę będzie spełniał ten obiekt. Dlatego prośba. Ja bym naprawdę prosił wszystkich tutaj obecnych i mieszkańców, będę pisał też w gazecie swojej, w swojej, no w naszej wkładce, żeby właśnie tę atmosferę, co mieliśmy do tej pory, podtrzymywać. Podtrzymywać, bo jeśli będziemy ciągnąć wszyscy razem w jednym kierunku, no to będzie, będą efekty. A jeśli ktoś się nastawi, żeby przeszkadzać i tylko wybrzydzać i w złym świetle stawiać i gminę, i wszystko, no to naprawdę jest niedobrze. Są osoby odpowiedzialne tutaj za swoje zadania, odpowiedzialne, pełniące swoje funkcje i tutaj siedzą akurat również takie osoby i każdy musi wykonywać swoje zadanie dobrze. Ja jako wójt gminy staram się również je wykonywać dobrze i myślę, że no, to jest akceptacja społeczeństwa, bo przecież nie jestem pierwszy raz wybierany na, na wójta. I dlatego czuję, że, że nasz kierunek tutaj, co chcemy robić, jest dobry i dlatego liczę na to, że Rada będzie wspierała, a nie będzie przeszkadzała tutaj w naszych poczynaniach. Bo naprawdę, jak tutaj ktokolwiek, to co zawsze mówię, jest z zewnątrz, jest obcy, zazdroszczą nam, że my jesteśmy na takim pułapie, że my masz, mamy właśnie taki rozwój. I to to dbajmy o dobre imię naszej gminy i wszyscy radni bez wyjątku powinni o to dbać. Bo radni zostali powołani, wybrani przez mieszkańców po to, żeby reprezentowali gminę, a nie psioczyli i źle mówili o gminie. Na forum prasy czy na forum gazety. To nie jest miejsce. Można tutaj, proszę bardzo, rozmawiać, co się nie podoba, ale to nie znaczy, że komuś coś się nie podoba, że ma rację. Jak większość przegłosuje, to przyjmuje się, że tak jest. Trudno wójtowi teraz by było yy, pracować, jeśli by rada zmieniała co chwilę swoje decyzje. No przecież ja się opieram na uchwałach, na tych, które obowiązują i które są do realizacji.
I dlatego prosiłbym o opamiętanie może tutaj właśnie takie, że no bo teraz co się zrobi, co się dzieje na terenie gminy, no to proszę bardzo się nie podoba. Chciałbym tutaj wrócić również do niewielkiego niezadowolenia niektórych mieszkańców gminy, co się dzieje teraz, że buduje się market. Powiem szczerze, ja nawet nie wiedziałem, sprawdziłem, bo pozwolenie jakoś mi umkło, co tam się buduje. Ale przecież każdy wie, każdy radny, każdy mieszkaniec gminy wie dokładnie, na czym polega rola rady i na czym polega rola wójta. I tutaj, skoro my przyjęliśmy plan przestrzennego zagospodarowania, które w danym miejscu dopuszcza budowę zakładu usługowego bądź przemysłowego, to wystarczy, że właściciel, kto kupił działkę, bierze wyrys i wypis z planu przestrzennego zagospodarowania i idzie z tym do starosty i starosta nie ma prawa odmówić mu pozwolenia na budowę. I tak to się dzieje w naszej gminie, że ani wójt, ani przewodniczący nic nie wymyślał, tylko to jest plan obowiązujący od kilku lat i tamten market mógł być pobudowany i jest budowany dlatego. I dlatego oburzenie wielkie no, jest dla mnie niezrozumiałe. Poza tym chcę powiedzieć, że może takich marketów powstać dziesięć nawet. I nikt nie zablokuje na terenie gminy. Ani wójt, ani rada nie zablokuje. Ani starosta, ani nikt. Bo jeśli w planie przestrzennym zagospodarowania mamy działki przeznaczone pod działki przemysłowo-usługowe, to tam decyduje, co ma pobudować ten, który jest właścicielem tej działki. A jeśli ją kupi, to jest właścicielem. I dlatego, i dlatego tutaj bądźmy świadomi, a nie tutaj wszyscy hura na Józia i wójt niedobry, przewodniczący niedobry, bo dopuszcza jakieś tam budowy, nie wiadomo dlaczego, nie wiadomo po co. Taka jest rzeczywistość, taka jest demokracja, że każdy robi, co uważa i ma prawo. A czy się później tam utrzymają? Myślę, że akurat no, rozumiem rozgoryczenie tutaj właśnie akurat tych, którzy w tej chwili mają sklepy. To rozumiem. Ale myślę, że zanim ten sklep powstanie, to mogą, mają czas do tego, żeby przystosować się do tej rzeczywistości, żeby poradzić później w nowej rzeczywistości, jeśli ten market powstanie. W tej chwili przecież dużo mieszkańców naszej gminy jeździ do marketów do Piły i tam się zaopatruje. Bardzo dużo. Ale codzienne zakupy są realizowane tutaj w naszych pobliskich sklepach też.